Witam. Tu kolega pisze, jak z dokładnością. Noż kolego, ja o swoją dokładność to ja się nie boję. W żaden sposób. Boję się tylko o jedną rzecz. Budowlanka jest takim tematem, że jak chcesz znaleźć dziurę w całym, to zawsze ją kurwa znajdziesz. Nie? Przerabiałem to nieraz. Także yy, wiesz. Yy, powiem Ci tak, nie zamierzam wchodzić na rynek jak większość budowlańców, czyli na tak zwaną pałę i robić na czarno, tylko chcę robić to na legalu, tak żeby podpisać umowę, nie? Żeby te normy budowlane, które obowiązują w naszym pierwszym, pięknym kraju, były przestrzegane zarówno przeze mnie, jak i przez kontrahenta, który mi zleca daną robotę. I żeby nie było przypału, bo ludzie to są ludzie, a papier to jest papier. Także o swoją dokładność i zachowanie norm budowlanych ja się w ogóle nie boję. Tylko boję się o y, takie, jak ja to zawsze powtarzałem, wizyty weekendowe rodziny i znajomych. Nie? Bo jak się wracało nieraz na budowę w poniedziałek, to miało się tak do łba nakładzione bzdur, że masakra. Także nie zamierzam wchodzić na rynek na pałę, tylko na pełnym legalu podpisywać umowy, tak, żeby zarówno ja, żebym był zobowiązany do przestrzegania norm budowlanych zachowanych w naszym kraju, jak i mój klient. I żebym nie miał po prostu problemów, problemów z płatnościami, bo jeśli one wystąpią, no to faktura zobowiązuje i tyle. Tak, także wiesz, ja o swoją dokładność w ogóle się nie boję. Pozdrawiam.